Świętujemy trzydziestopięciolecie programu Erasmus plus. Świętujemy z całą Europą.
Program Erasmus plus przeznaczony jest dla studentów, doktorantów i wszystkich pracowników uczelni. Ale oznacza on też wymianę akademicką, czyli że zapraszamy również do nas całe społeczności uczelni partnerskich. Politechnika Białostocka jest szczególnie atrakcyjna dla studentów zagranicznych, ponieważ oferujemy naprawdę bogaty zestaw przedmiotów prowadzonych w języku angielskim. Zwykle jest ich około sześciuset rocznie. Z tej oferty każdy student zagraniczny wybiera sobie te przedmioty, które chciałby studiować w ciągu jednego bądź dwóch semestrów.
Politechnika Białostocka bierze udział w programie od ponad dwudziestu lat. Program Erasmus plus to mobilności zagraniczne studentów i pracowników uczelni. To również projekty międzynarodowe, w tym szkoły letnie.
Jesteśmy studentami Politechniki Białostockiej Wydziału Mechanicznego. Ja z Kasią studiuję inżynierię biomedyczną, natomiast Mateusz mechatronikę.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku pojechałem do Portugalii i w zasadzie tak to wszystko się zaczęło.
My name is Natalie. I was an Erasmus student in Białystok Polytechnic University previous semester, and this time I'm continuing as a full-time student in uh, the Faculty of Architecture. Yeah, that's the main thing about Erasmus, and I'm really happy to present it.
Czemu warto jechać na wymianę studencką? Moim zdaniem warto dlatego, że taki wyjazd bardzo kształci. Kształci pod względem nowych umiejętności, nowych doświadczeń życiowych i nowych znajomości.
Bardzo mi się podobało. No, oczywiście zrobiłbym to jeszcze raz, zdecydowanie na plus.
Zrobiłbym to jeszcze raz, myślę, że na pewno było warto. W życiu jest bardzo potrzebna odwaga, bo ta odwaga otwiera nam bramki do kolejnych jakichś przedsięwzięć i tak dalej. I właśnie Erasmus był taką tą bramką.
Wszystkie te działania przynoszą szereg korzyści. Dla studentów może to być podniesienie umiejętności językowych, poznanie kultury innych krajów, nabranie odwagi, pewności siebie, to również wzbogacenie C V. Pracownicy wymieniają się dobrymi praktykami i doświadczeniami, co może w przyszłości owocować wspólnymi projektami lub badaniami. Dla uczelni udział w programie Erasmus plus przynosi przede wszystkim wzrost umiędzynarodowienia oraz rozpoznawalność w świecie. Osoby, które zastanawiają się nad udziałem bądź jeszcze mało wiedzą o programie Erasmus plus, serdecznie zapraszam do Biura Współpracy Międzynarodowej Politechniki Białostockiej.